Nigdy nie słyszałam o takich chorobach.
Oj nie, nie jestem w stanie powiedzieć.
Kiedyś spotkałem się chyba z takim przypadkiem na uczelni, ale nie wiem nic na ten temat.
Prawdę mówiąc, nie mam zielonego pojęcia, nigdy się nie spotkałam z takim określeniem.
Polskie Towarzystwo Chorób Nerwowo-Mięśniowych, Oddział Regionalny w Poznaniu, zostało powołane do życia w 1997 roku i zrzesza chorych z całej Wielkopolski, głównie pacjentów cierpiących na takie choroby jak zaniki mięśni, dystrofia mięśniowa typu Duchenne'a i Beckera, rdzeniowe zaniki, polineuropatie i miastenię. Chcąc przybliżyć Państwu istotę tych schorzeń, organizujemy pierwsze forum terapii pacjentów z chorobami nerwowo-mięśniowymi. Będzie ono stanowiło płaszczyznę wymiany poglądów i doświadczeń na tematy związane z diagnostyką i leczeniem wyżej wymienionych chorób. W 2009 roku Polskie Towarzystwo Chorób Nerwowo-Mięśniowych Oddział Regionalny w Poznaniu utworzyło Wielkopolskie Centrum Rehabilitacji i Profilaktyki Niepełnosprawności Dzieci i Młodzieży, działające w czwartej trybunie Stadionu Miejskiego przy ulicy Bułgarskiej 17. Ośrodek pozbawiony barier architektonicznych, wyposażony w nowoczesny sprzęt rehabilitacyjny. Pracujący w nim ludzie to wysoko wykwalifikowana kadra fizjoterapeutów, psychologów, pedagogów, lekarzy i dietetyków. Ośrodek powstał przy wsparciu finansowym z budżetu miasta Poznania.
Staramy się pomóc naszym podopiecznym w zmaganiach z trudnościami dnia codziennego. Otaczamy opieką głównie dzieci i młodzież oraz ich najbliższych. Współorganizujemy obozy rehabilitacyjne, pomagamy w pozyskiwaniu sprzętu rehabilitacyjnego, ortopedycznego, pomagamy również w organizacji pomocy medycznej, organizujemy imprezy okolicznościowe i integracyjne. Koncentrujemy się jednak głównie na prowadzeniu rozumnej, profesjonalnej rehabilitacji oraz na działaniach profilaktycznych i prozdrowotnych. Możemy to wszystko realizować głównie dzięki temu, że w 2009 roku powołaliśmy do życia Wielkopolskie Centrum Rehabilitacji i Profilaktyki Niepełnosprawności Dzieci i Młodzieży, ośrodek utworzony głównie przy udziale środków finansowych z budżetu miasta Poznania.
Dzięki działaniom stowarzyszenia podopieczni mogą aktywnie funkcjonować w codziennym życiu, realizują swoje pasje i zainteresowania, chodzą do szkoły, kończą studia. Dzięki personelowi zatrudnionemu w Wielkopolskim Centrum Rehabilitacji i atmosferze w nim panującej, mali pacjenci często płaczą z żalu, że zajęcia dobiegły już końca.
Chorzy z chorobami nerwowo-mięśniowymi to duża i bardzo ważna grupa pacjentów w każdej poradni genetycznej na całym świecie. Choroby nerwowo-mięśniowe to choroby genetyczne, dlatego jest bardzo ważna diagnostyka genetyczna i to taka, która jest bardzo skomplikowana, angażująca nawet najnowocześniejsze metody sekwencjonowania następnej generacji. Po ustaleniu właściwego rozpoznania można zaplanować właściwą opiekę medyczną, a rodzinie udzielić porady genetycznej. Również w tej grupie chorób możliwe zaczyna być leczenie. Dotyczy to rdzeniowego zaniku mięśni, dotyczy to też dystrofii mięśniowej Duchenne'a. Pojawiły się już pierwsze leki, które spowalniają rozwój choroby i uważa się, że dystrofia mięśniowa Duchenne'a w ciągu 10 lat będzie chorobą wyleczalną.